Cześć, z tej strony Michał, autor powieści fantastycznej Epika. Dzisiaj wracamy do inspiracji. No, zrobiliśmy sobie kółko, wracam dziś do fantastyki, fantastyki naukowej, a dokładnie mówię tutaj o dziełach Franka Herberta Diuna, ale nie od książek się zaczęło, ponieważ tak naprawdę moja przygoda z Diuną zaczęła się od gry. A właściwie drugiej części gry, Diuna dwójeczka, Bitwa o Arrakis. Była to gra strategiczna, tak naprawdę mająca bardzo luźny związek z fabułą przedstawioną przez Herberta. Potem była oczywiście część pierwsza gry, która miała już charakter taki bardziej przygodowy, bardziej zahaczała o faktyczną fabułę pierwszej książki. No i to ostatecznie przekonało mnie do tego, żeby książkę pierwszą przeczytać, a po pierwszej książce przyszły kolejne. I nie ukrywam, naprawdę było to wielkie, wielkie odkrycie. Wtedy czasów gimnazjalnych, ale kolejne podejście do Diuny robiłem całkiem, całkiem współcześnie i wyciągnąłem z tych książek jeszcze dużo, dużo więcej. Ciekawostką jest to, że żadna z ekranizacji książki Diuna no nie spodobała mi się, otwarcie mówiąc, ani kanadyjski przydługi serial, ani pierwsza ekranizacja. Do tej najświeższej tak naprawdę nawet nie podchodziłem. Wyszedłem jednak z założenia, że nie chcę oglądać ekranizacji książki, która średnio <laughs> nadaje się do zekranizowania, w moim oczywiście odczuciu. Socjologia, politologia, różne relacje społeczne, a do tego mnóstwo mistycyzmu i zdolności parapsychiczne bohaterów. No to było coś, co wywarło na mnie ogromne wrażenie. No i starałem się to przemycać troszeczkę do właśnie cyklu Epika, również do pierwszej epiki. No cóż, epika, czyli coś epickiego, <laughs> coś mającego rozmach. No i to właśnie też było widoczne w Dune. Duna Herberta ma ogromny rozmiar, jeśli chodzi o przestrzeń oraz czas. To była niesamowita dla mnie inspiracja właśnie w tamtym czasie, żeby również stworzyć coś takiego wielkiego, fundamentalnego. Więcej o inspiracjach niebawem, a póki co bardzo Cię proszę, zostaw lajka, zostaw serduszko, komentarz, udostępnij mój post, będę Ci wdzięczny za każdą reakcję. Do następnego, hej!